Panie prezydencie, kampania wyborcza do parlamentu praktycznie na finiszu, chociaż jeszcze zapewne dużo spotkań i obietnic usłyszymy. Jakby pan podsumował to, co do tej pory się wydarzyło? Jakby pan w ogóle ocenił tę kampanię wyborczą?
No, całe szczęście, że to nie dla mnie ta kampania wyborcza, aczkolwiek oczywiście całym sercem kibicuję Koalicji Obywatelskiej, wierząc, że akurat w Płocku jesteśmy w stanie wygrać te wybory, a kto wie, może i w Polsce. Natomiast na dzisiaj no, rzeczywiście mało jakichś specjalnych zaskoczeń poza no, próbami na przykład dziwnych zachowań niektórych kandydatów. Ostatnio jeden z nich nawet złożył zawiadomienie do prokuratury w związku z tym, że zostało przyznane przeze mnie stowarzyszeniu lokal przy ulicy 3 Maja 18, zgodnie z zasadami, które zostały w ogóle ustalone w roku 2011. Natomiast nie wiem, czego się dopatrzył, zobaczymy, co na to powie prokuratura. Ze spokojem czekam na rozwój wypadków.
Czyli możemy wysnuć wniosek, że Płock stał się takim języczkiem uwagi wielu osób, które starają się o nasze głosy.
Na pewno tak, natomiast to, co rzeczywiście może zaskakiwać, to fakt, że no, są ugrupowania, w których płocczanie są właściwie nieobecni albo obecni gdzieś tam śladowo w połowie drugiej dziesiątki, a więc to takie ugrupowania niestety nie traktują ani Płocka, ani regionu za specjalnie poważnie. I to boli, zwłaszcza jeśli jest to ugrupowanie rządzące. Natomiast na pozostałych listach rzeczywiście widzimy płocczan, widzimy ich wysoko. Czasami są liderami, czasami są w pierwszej trójce i bardzo dobrze. Fajnie, że są na listach na przykład także radni miejscy, będą mieli okazję znowu no, przypomnieć o sobie także mieszkańcom Płocka, a być może jeśli ktoś z nich, tak jak chociażby pani poseł Elżbieta Gapińska, która swego czasu była radną, ja również byłem radnym, trafią do parlamentu, czego oczywiście im bardzo serdecznie życzę, bo wtedy ten głos Płocka będzie mógł być bardziej obecny również w parlamencie.
Panie prezydencie, jakby pan ocenił jako włodarz miasta tą czteroletnią kadencję w wydaniu posłów z naszego okręgu?
To bym tak powiedział, <laughs> trudno użyć czasami delikatnych słów. Zdecydowana większość z nich, zwłaszcza tych z koalicji rządzącej, nie interesowała się praktycznie w ogóle przez 4 lata Płockiem, ani naszymi problemami. Tu już nawet nie chodzi o to, że przez 4 lata nic nie zostało zrobione w przypadku przybliżenia S10 do Płocka, bo te działania pierwsze podjął rząd jeszcze ówczesny Platformy Obywatelskiej i PSL-u. Natomiast obecny rząd w ogóle tej sprawy nie dotykał. Ale gorzej, ten rząd i ci parlamentarzyści nie zdołali nawet wesprzeć moich działań w przypadku budowy drugiej nitki ulicy Wyszogrodzkiej, gdzie ja podpisałem umowę z Generalną Dyrekcją Dróg krajowych i autostrad na realizację tej drugiej nitki, a okazało się, że niestety w budżecie nie zostały na ten cel zarezerwowane żadne pieniądze. W efekcie kolejny rok straciliśmy, pomimo tego, że jest porozumienie, my przekazaliśmy dużą część dokumentów, natomiast generalna z braku pieniędzy nic nie zrobiła. Trudno mi się z tym pogodzić. Przede wszystkim dlatego, że przykład chociażby Radomia, gdzie też rządzi prezydent z Platformy, no ale są bardzo aktywni parlamentarzyści z PiS-u, pokazuje, że można tam nawet lotnisko, które funkcjonowało, zburzyć i zacząć budować nowe. No kuriozalne, ale jednak parlamentarzyści pozyskali na ten cel pieniądze. No dla mnie to głupie, ale też chciałbym, żeby na przykład nasi parlamentarzyści mieli taką siłę przebicia i zarezerwowali pieniądze dla Płocka na przykład w części na budowę stadionu czy sali koncertowej. Dlaczego nie? Dużo sensowniejsze na pewno niż po raz kolejny burzenie i budowa lotniska w Radomiu. Nie wspomnę o tym, że także Radom poza wszelkim trybem z budżetu państwa otrzymał prawie 100 milionów złotych na budowę jednej z głównych arterii komunikacyjnych w Radomiu. A nasi parlamentarzyści nie byli w stanie nawet wesprzeć moich działań, ażeby miasto Płock pozyskało środki na budowę dróg lokalnych, czyli popularne schetynówki, które wcześniej otrzymywaliśmy, a teraz nagle niestety od 3 lat nie możemy nawet jednej schetynówki ze wsparciem samorządu zbudować, rządu, przepraszam, zbudować.
Czyli ważne jest to, żebyśmy 13 października poszli zagłosować?
To jest bardzo ważne i to na wielu płaszczyznach, bym powiedział, być może ważniejsze wybory od wielu, wielu lat. Dla mnie osobiście jest to o tyle istotne, że to jest decyzja, czy nadal będziemy państwem demokratycznym, gdzie ważna jest konstytucja, ważne jest prawo, ważne są ustawy, czy można je po prostu bezkarnie łamać. To jest pierwszy element. Drugi element to jest kwestia niezawisłości sądów. Tutaj dochodzimy już w ogóle do sytuacji, w której może okazać się, że za jakiś czas będziemy państwem, gdzie decyzję podejmuje jednoosobowo wódz, naczelnik i wówczas jednostka nie ma żadnych praw, nie może bronić się na przykład w żadnym sądzie, bo prokuratura, sądy podlegają pod na przykład jednego człowieka, który jest posłuszny obecnemu wodzowi czy naczelnikowi. Więc to jest bardzo istotne, ale istotne jest także z perspektywy Płocka, bo jeśli wybierzemy ludzi, którzy kochają to miasto, dla których to miasto, nasze miasto, jest ważnym miastem, to w tym momencie rzeczywiście jest szansa, że przy współpracy rządu z samorządem będziemy mogli dużo więcej zrobić dla Płocka.